Dokładnie o północy 1 października dobiegło końca przyjmowanie wniosków do budżetu obywatelskiego Gminy Miejskiej Legionowo. Ów termin był o tyle istotny, że chociaż czasu na składanie projektów ludzie mieli sporo, jeden z nich w wersji elektronicznej dotarł do ratusza w ostatniej chwili, uzupełniając i tak całkiem już pokaźną stertę dostarczonych urzędnikom dokumentów.
Złożonych zostało przez mieszkańców 15 projektów, natomiast rozpoczętych zostało przez nich 17. Dwa nie zostały przekazane do weryfikacji formalnej i merytorycznej. Wszystkie 15 projektów zamykają się w kwocie 2,5 miliona złotych, natomiast przypominam, że budżet obywatelski Gminy Legionowo zakłada, że projekty zostaną zrealizowane do kwoty 500 tysięcy złotych.
Jeśli chodzi o obywatelskie pomysły, ich rzeczowy oraz finansowy rozmach bywał rozmaity. Od zadań i kwot niemal symbolicznych do wyzwań za prawdziwą górę grosza.
Najbardziej kosztowny oszacowany został przez wnioskodawcę na kwotę 484 tysięcy złotych, natomiast ten, który jest jak gdyby najmniej kosztowny, opiewa na kwotę 8,5 tysiąca złotych. Tak naprawdę wszystkie projekty i wnioski, które zostały złożone do nas, do budżetu obywatelskiego, dotyczą całego terenu, całego Legionowa. Niektóre z projektów zakładają dostępność dla wszystkich mieszkańców, tak, niezależnie od miejsca zamieszkania w Legionowie. Natomiast te projekty, które dotyczą głównie celów inwestycyjnych, są osadzone w konkretnych miejscach Legionowa, dotyczą m.in. Bukowca, Osiedla Młodych, Legionowa Przystanek czy Trzeciej Parceli.
Bardzo się cieszę z tego, że przy pierwszej edycji, w tak trudnym czasie, kiedy mamy pandemię, wpłynęło aż 15 kompletnych wniosków i 15 projektów w tej chwili jest poddawane obróbce. Mam nadzieję, że wszystkie przejdą to sito weryfikacyjne, bowiem musimy zarówno sprawdzić ich wartość merytoryczną, jak i możliwości realizacji na terenie miasta.
W razie jakichś wątpliwości lub konieczności uzupełnienia dokumentacji urzędnicy skontaktują się z wnioskodawcami. Ten etap postępowania ma dobiec końca w połowie grudnia. Później autorzy projektów dostaną jeszcze czas na ewentualne odwołanie się od decyzji weryfikującej ich pomysły komisji.
Będziemy się starali, aby jak najszybciej każdą z tych w harmonogramie określonych części postępowania dotyczącego budżetu obywatelskiego Gminy Legionowo zrealizować jak najszybciej, aby wnioskodawcy mieli możliwość jak największego rozpropagowania swoich projektów wśród mieszkańców.
Następnie w roku przyszłym to właśnie mieszkańcy w drodze głosowania. Mamy nadzieję, że uda się zrobić zarówno głosowanie bezpośrednie, czyli że będzie można przyjść do urzędu i wrzucić swój głos do urny, jak i elektroniczne. I w ten sposób mieszkańcy Legionowa wybiorą te projekty, które będą realizowane w roku 2022.
Wtedy też ma ruszyć składanie wniosków do drugiej edycji Legionowskiego Budżetu Obywatelskiego, budżetu, który ratusz podarował mieszkańcom pomimo braku jakichkolwiek formalno-prawnych zobowiązań.
Budżet obywatelski to nasz wybór, bowiem ustawa mówi o miastach powyżej 100 tysięcy mieszkańców, gdzie jest to obowiązkowe rozwiązanie. Natomiast my zdecydowaliśmy się, że chcemy oddać taką możliwość naszym mieszkańcom, aby również wybierali inwestycje czy projekty, programy, które powinny być realizowane w takim bezpośrednim głosowaniu. Od wielu lat realizujemy inne rozwiązanie, które się nazywa inicjatywa lokalna, ale wychodzimy z założenia, że budowanie społeczeństwa obywatelskiego to bardzo ważna sprawa.
Można się zatem tylko cieszyć, że mnóstwo legionowian do owej budowy od początku aktywnie się włączyło.